E, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, tu Niezapominajka. E, mam dla Was dwie informacje. Pierwsza jest taka, że przemyślałam sprawę partnerstwa YouTube i postanowiłam się jednak o nie postarać. E, złożyłam już aplikację i teraz czekam po prostu na decyzję. Em, Będę Was po prostu informować, jeżeli coś się zmieni w tym temacie. E, Druga informacja jest taka, że założyłam konto na Facebooku. E, Będą się tam pojawiały różnego rodzaju informacje na temat mojego kanału, jakichś tam przerw, które może zrobię, coś na kształt biuletynu. <laughs> E, Może pojawią się jakieś zapowiedzi kolejnych zagrajmy, jakieś ciekawe screeny z gier. Wszystko, co po prostu w jakiś sposób będzie się dotyczyło mojego kanału, e, grania. Mm, Może pojawią się też tam e, jakieś ciekawe filmy, które warto w jakiś sposób polecić Wam, mm, czy, czy jakieś inne kanały. Zobaczę jeszcze. Więc y, jeśli chcecie być na bieżąco z informacjami, to zapraszam bardzo serdecznie. Możecie sobie kliknąć, dam linka w pośrodku ekranu <laughs> nagrywania, znaczy tego filmiku. Y, możecie sobie kliknąć, to będzie duży napis, na pewno zauważycie. Y, <clears throat> I tak. I, I jeszcze mam jedną prośbę właśnie do Was, ponieważ na razie ten, to moje konto facebookowe jest, że tak to ujmę, ma dosyć długiego linka. Nie mam jeszcze nazwy użytkownika zarejestrowanej, ponieważ muszę mieć minimum dwudziestu pięciu fanów, żeby, żeby móc postarać się o tą nazwę użytkownika. Dlatego niezapominajkowe granie jest na razie dość długim linkiem. I byłabym wdzięczna właśnie, jeżeli możecie klikać na lubię to. To wtedy im was będzie więcej, tym szybciej będę mogła właśnie zmienić tą nazwę i, i przede wszystkim dla was, bo to będzie wygodniejsze dla was, użytkowników, żeby nie wpisywać jakichś dziwacznych, długich znaczków, tylko po prostu no, prosty link do zapamiętania. No, to by było na tyle e, informacji. Także zapraszam wszystkich do lubienia niezapominajkowego grania na Facebooku. E, I, i zapraszam do jakichś kolejnych zagrajmy, do moich obecnych. E, no, bawcie się dobrze. <laughs> Cześć wszystkim.